Nie pod paletę. Dobra, tamto zamiecione. No.
Dobry.
Nareszcie jakiś klient podjechał, trzeba pomóc. Co tu ciekawego masz? Zatrzymaj się, nie startuj, bo mnie tam wagę rozwalisz.
Makulatura! Tu.
Zaczekaj do tej koleby. Co ty tutaj masz ciekawego, widzę?
Makulatura. Jestem z Legionowa, mam na imię Andrzej. Wyszłem z więzienia. Odsiedziałem 30 lat, 7 miesięcy.
Tylko makulatura?
Makulatura.
Nie ma coś dla mojej żony ciekawego? Jaką książeczkę jakieś, no nie wiem, coś tego, no.
Romanse zaraz zobaczymy.
To dawaj, zobaczymy, co w tych torbach dalej masz tutaj.
O!
Czterej pancerni i pies.
Te książki były pod śmietnikiem. Tego się nie wstydzę, że chodzę ze śmietników czy spod śmietników, zbieram różne rzeczy. I uczciwie chcę być traktowany jako normalny człowiek.
Masz 13,60, to wiesz, na co to będzie?
O!
Człowieku.
Papieroski.
Jakie papierosy? Za mało na papierosy.
Całą noc chodziłem.
No to ma, to całą noc masz za 13
I przez całą noc zarobiłem 13,60.
zł. Na dzisiaj ci starczy. Dobra, to trzymaj się.
Wszystkiego dobrego.
Tymczasem pion konstruktorów niszczarki monet nie próżnuje. Stasio całkowicie się oddał precyzyjnemu spawaniu wsporników.
Stasiu, a skąd teraz taki drugi wałek weźmiemy?
Ja taki drugi wałek to też mam.
A, chyba że gdzieś tam zakamuflowałeś.
No, a ja.
<laughs>
Jak postępy w pracy? No widzę, że jakąś maszynę znaleźliście.
No. Tak.
No a gdzie jest pomocnik? Jeszcze jeden?
No Kaziu robi chyba klienta, no.
Kazik! Gdzie ty jesteś?
O.
Prosiłem cię!
No ale ja przecież robiłem porządek, <laughs>
Nie wal w głąba, tylko rób tu, ja tą maszynę potrzebuję.
zrobiłem porządek.
To obchodzi.
Jak?
Siedź tutaj i rób.
No dobra, w porządku.
Ja tą maszynę potrzebuję.
No to już bierzemy się, no.
I to ma działać?
No prawdopodobnie.
Prawdopodobnie.
Dobra, idę, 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 macie rację.
Stasiek, trzeba go jeszcze przesunąć w moją stronę.
A to zazębiało?
No.
No to musi zazębić.
Do sprzężenia wałów brakuje na oko centymetra. Ten problem bezwzględnie trzeba rozwiązać.
Wyżej trzeba podnieść to.
Na razie nam nie zazębia, nie? A żeby tryb wszedł w tryb, trzeba to podnieść do góry. Tą część, wtedy się zazębi. I teraz Tasiek poszedł wykombinować jakieś podkładki, pójdzie to wtedy nam wyżej, ta tuleja, i wtedy się zazębi.
Mam podkładki, Kasia.
No i bardzo dobrze, no i może to będzie teraz pasowało, rozumiesz?
No teraz ty do góry tutaj podnieś.
No.